Ten the, the short signal chcesz.
Short Signet. Jest to, da się to gdzieś sprawdzić? He? Co? Wywaliło mnie?
Nie wywaliło cię. Jesteś na weteranie.
Aha, dobra. Patron jest...
Tak, czas na rozpoczęcie live'a.
Znaczy ja już skończę, zaraz rozpocząłem. Jest dwadzieścia cztery sekundy, ale ludzie.
Mm.
A zagramy też te Builders. Jak coś, to ludzie nie, nie zwracajcie uwagi na te różowe tekstury.
Jestem zabójcą. Jestem sam, bo chłop u mnie awczy. Super.
O. Jezu, nie wiem, ile chłopów się dało nabrać na te pierwsze pułapki.
No tak. Chłop tu przechodzi. Chłop speedrunuje.
O, nie miałem farta! Zatrzymałem się idealnie przed tym.
Wiesz, że ja jestem jedynym zabójcą tutaj?
No wiem.
Bo chłop awczy.
Kitku, nie zrzucaj.
Nie przejdziesz tak łatwo chyba.
No nie, no to jest najgorsze.
Który jesteś?
Piąty chyba. Nie, nie, ja jestem jeszcze nie dotknąłem na...
Czego chłop przeszedł?
Jeszcze nie jestem na mecie. Ja jestem <laughs> trzynasty.
Wysadziłem cię?
Nie. Jestem trzynasty. No co jest? Aha, to nie działa. Minecraft S, elo, jak tam? No spoko, dzisiaj sobie gramy na Hive'ie. Ej, dawaj teraz to z budowaniem. Dawaj teraz z budowaniem.
Nie.
Dobra, to...
Jesteś
Dobra, to jeszcze jeden ten. Jeszcze jeden ten. I dawaj, nie, dawaj proszę na live to budowanie.
Nie.
Dawaj jeszcze jeden lepsza H P.
No wiem, jeszcze jeden de defran i ten, i ten.
No you.
No U.
No.
No, no U.
Kurde, mój skin się stał różowy, będę musiał resetować.
Chłopie, ja mam wszystkie skiny różowe. Kitku Boże, nie no, Kitek coś zrzucił. I zrzuca wszystkie teczki i wszystko z szafy.
Kitek wypuść siebie.
A w ogóle dzisiaj nadepnąłem na pineskę nogą.
O.
To była najbardziej bolesna rzecz w moim życiu, nie no, żartuję.
Fuck, ale zała. Ale spadłem.
O kurde, nie no, tyle ulańców tutaj, że nic nie widać. No nie no, też spadłem na sam początek. Nie, prawie się uratowałem.
No udajesz.
No nie!
No.
O nie, wiedziałem, żeby się odsunąć. S. Ała, Kitku, przestań. No, co ty robisz? Nie no, tu się nie da nic robić. O ty nie! No kurde. Nie no, ja nic nie widzę. Jak chłop już jest na pierwszym miejscu. No Kitku, błagam cię, zamknij ryj.
Drugi. Ja jestem drugi. A ty który jesteś?
S. Ja jeszcze nie jestem.
Chłopiec w ogóle na swoje i nie umie, umie tego przeżyć.
X D.
I to przeszłeś, czy nie?
Jeszcze nie, ja jestem już przy końcówce. Tak, jestem siódmy.
No.
Nie, szóste, jest szósty. Kitku, przestań.
Ja byłem drugi.
Nice. Ej, dawaj teraz. Kurde, nie, no chciałem się napić, chciałem mieć czas, ale nie, bo kurde, muszę nacisnąć na telewizorze jak zawsze. Boże, Z W. Boże. Minecraft fajnie, znaczy jakby...
Aha, wy, wystąpił błąd w poniższej aplikacji Minecraft.
Aha, wywaliło cię.
Tak.
To zagram jedną rundę tych budowniczych, tych, żeby się tym nie obciążać, jak ty nie chcesz.
Nie wiem, idę chyba na Need for Speeda, wiesz?
Serio? No spok.
No sorry, ale nie chcę mi się dzisiaj Minecrafta grać.
No spoko, spoko. Rozumiem, spoko.
I tak oni jutro dostanę, kurde, licencji do tego. Dla.
No, no ja też. Dobra, Pitku.
A jestem nauczycielem. Nie wiem, nauczyciele w ogóle wystawiają jakieś dziwne ceny, a nam wszystko dobrze na skończenie.
Ej, wyobrażasz sobie, że mamy zrobić szkołę?
Co?
Na kreatywie mamy zrobić szkołę teraz.
Co?
No.
Udajesz?
Nie udaję.
Dobrze, że mnie tam nie ma.
No chłopie, to byśmy się teraz ośmieszyli.
No co wy się płyto, co ty robisz?
Hmm, co ja chciałem? Ja chciałem te biblioteczki.
Nie!
No bez kitu.
Wtedy, jak się kiedy mnie słyszeli, to to do złoty.
Bez kitu, oczywiście.
Powiedz, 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 powiedz. Powiedz.
Czekaj, no gdzie są te biblioteczki?
Powiedz, powiedz, powiedz.
No czekaj, Tomek, czekaj. Nie, no to nie ma biblioteczek.
Powiedz, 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 powiedz. Wiesz, że zmienili styl tego Lopifi?
Proszę?
Zmienili styl tego Lopifi.
Sorry, nic nie słyszę przez kitka.
Zmienili styl Lopifi.
Jakiej lepifi?
No nie pamiętasz?
No sorry, nie pamiętam, jestem debilem.
Ten lub stacja, co znalazłeś na telefonie.
Aha, dobra. A Lupifi, dobra.
Lupifi. Zmienili właśnie wygląd.
No i co, co teraz jest?
Jakby, nie wiem, lepsze, lepsze, krótsze jest to, jakby musisz czekać.
O, dobra, to wiem, o co chodzi.
Ale mam ag- agresywnego doza. Robię screena pamiątkowego.
Nie no, to szkoła będzie chujowa. No chyba jest git. Nie no, tu minutes left, ja nie mam szans. Czemu to się rozwala, nie wiem.
Jakby co, patrzę na Need for Speeda.
Spoko. To dzisiaj widzowie będą oceniali moje skille artystyczne.
A te skille są na poziomie zero, to zawsze.
Bez kitu.
Bez skillu.
No. Dzisiaj będzie live z budowania. Nie no, trzydzieści sekund. <laughs> Szybko, gaz.
Konikach.
O, widzę, że Hive jest grany hach, no. Chłopie, ja teraz jeszcze muszę coś zrobić szybko tutaj. O, dobrze.
Nie no, coś zrobiłem przynajmniej. Boże, co, co, co? A, to jest chłop. No jakby, no, no, git chyba. Dam, okej. Mm, i uwaga. H. Co? Mech. Nawet bym chciał to zreportować, ale...
To jest reporter, reporter za off-topic. Reporter. Za off-topic.
Jak... A co to robię? Czekaj. The cause of my deepness on depression. No jakby git, no dam ci okej, no bo to miała być szkoła, ale... Nie no, chłop, chłop miał podobny pomysł do mnie z tą cegłą, ale on mu totalnie nie wyszło.
Bida, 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 bi.
Jak coś to jesteś na, jak coś to jesteś na live'ie.
Dubi, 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 da. I love you. Lukuszko, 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 lukuszko.
Ale to było mech. O moje, no moje jest takie malutkie, ale nawet, nawet nie takie złe. No jest szkoła, są te. Ja, ja, jak ja to wygram, to na serio kozak. Jeszcze bym mógł zrobić dach, ale to by trochę zajęło. I ma... I'm A F K. I chłop napisał I'm A F K i to tak upośledzony. Może mech. Co? Czekaj, co to jest? Tu nie ma wejścia? Jest wejście. Jakby... Ee, mech. No tu nic nie ma i w ogóle jest żółte i aqua bloki są. Jest latarnia jedna. Co jest? Czemu kolejny chłop zrobił żółte? Żółte takie... To już przynajmniej ma like, ten... Like. Ale przecież tu...
To jasno, be like, o.
Tu nic nie ma, no. No nie, no kolejny napis dam od razu mech. Student teacher romance is Lil uh, chunks.
Wiesz, co ja bym napisał?
Ale sobie, no.
Fuck all teachers.
No to by cię mogli zreportować.
Ja jestem w
Game over. I uwaga, który? Ja mam cztery mech. Czekaj, kto wygrał?
A.
Ja jestem na którym? Nie. Nawet nie jestem na ten. Dobra, close. Jeszcze raz. Teraz było wiadro walone. Łatwego. For nature. For nature. Co to jest? Nie wiem, ja zrobię po prostu coś ładnego.
Co, jaki temat masz?
For nature jakieś. For nature.
Co?
For nature jakieś.
Ja w tej grze drift, ten challenger w ogóle nie driftuje.
Dobra, czekaj. <laughs> Zrobię największe gówno.
Ten challengerem nie idzie w ogóle driftować.
O nie, nie można. Czekaj. Nie, nie można. Czekaj. O, wiem co zrobię. <laughs>
Ratuj mnie.
Jak macie ten... Kitku. A jakby to jest to samo? O co chodzi? Ludzie, mam pomysł. Ludzie, to będzie piękne.
Nie.
Ludzie, jestem genialny.
Co tam Kitek robi? Ja.
No on ogólnie ma Yy, ten patyk w pupie, ale...
To było takie... Aha!
Tak robi kitek. Dobra, chwilę. Poprawię sobie rękę, okej. Dobra, uwaga, czy dam radę postawić pod sobą dwa bloki? Nie, czekajcie. Teraz musi być spamming. Trzy, cztery. Nie, dobra, tak się nie da. Jakby nie mogę dobrze spamić.
Dzisiaj świrowałem przed kamerą na W F.
Tak, ja też świrowałem przed kamerą na W F-ie. Wiecie, jak ja to zrobię, to będę kozakiem. Szkoda, że nie mam komend, to by to potrwało o wiele szybciej. To jest jeszcze tylko góra. To jest najlepsza technika na budowanie sufitu. Jak wy tak nie róbcie, to napiszcie w tym komentarzu. Ja nie wiem, jak można tak nie robić. Gotowe, moje cudo.
Nie spada, bo będę oglądał film Niezniszczalny.
Mm.
Bo będzie leciał.
Okej. <laughs> To jest piękne, to jest piękne. Chłopie to chyba, chłop chyba też nie wiedział, co zrobić.
Nie, fuck you, bitch. Nie było do ciebie jakby co.
No spoko, spoko. Nie, ja dałem okej.
O, ale to... Ale nie, nitro nie...
Furniture. Co to jest furniture? Ja nie rozumiem.
Kurde, ale ten challenger jest bez sensu, nim się nie da skręcić.
Łóżko. Dobra, dam wszystkim mech, żebym wygrał.
Tak czekam na nowa.
A wiesz co zrobiłem? Nie wiedziałem co to znaczy i zrobiłem e, blok ogromny, taki duży dirta i napis please z dirta. O, jest moje. <laughs> O, jestem jeszcze Team Gold. To jest piękne, ja robię screena.
Legendarne screeny muszą być wszystko challenge.
No, chłopie, to jest najbardziej legendarna rzecz, jaką byś zobaczył w ten w życiu. Co on tu napisał? Subs.
Nie, ja chyba sprzedaję to auto, bo tym challengerem się nie da skręcać. Perfektnie.
Um. Nie wiem, o co w tym chodzi nadal.
Chłopie, ten challenger nie chce mi skręcać.
To jest chyba jakieś łóżko, sypialnia, coś takiego.
Ogorniusz?
No, łogorniam, łogorniam, łogorniam.
Ogorniusz!
Wszystkim daję mech.
No, i masz ugodnić. Nie, ja sprzedaję tego challengera.
Mm.
On nie chce skręcać, chłopie. Jadę dwieście dziewięćdziesiąt i on nie chce skręcać. Lul. Kupuję nowe auto.
Okej. Okay. Co jest?
So we are going down there. Yep, yep.
Jut, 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 jut. So we are going on down. Hop. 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 Może oni mają takie chujowe rzeczy. Nie wiem w ogóle co...
Evo. Ho, ho, a. Ja chyba zrobię pierwszy z driftem. Bo...
No spok.
Chłop, napisa chłop napisał Among Us i zrobił ludzika z Among Us takiego upośledzonego mega.
Jest jak upośledzonego to...
Ja robię screena i ci wy i później wysyłam.
Mhm.
Szybko. O.
Bo chłopie, zanim ja zakręcę tym challengerem, to żebyś mógł przebiec sto kilometrów.
No.
Bo w sumie ty to umiesz zrobić.
Bez kitu. Game over i uwaga. I który jestem? Czemu? Czemu mnie nie ma na tym? O.
Bo cię nie stać.
Jeszcze raz. Kitku, o co ci chodzi? No nie, no wystąpił błąd aplikacji, koniec streama jest.
A, ha, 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 ha. Ale beka z ciebie.